Cześć wszystkim, witam Was na kanale Gameplay Zone. Dzisiaj dalej będziemy grać Warcrafta trzy Reforged, ale tym razem inną rasą. Ostatnio graliśmy nieumarłymi, teraz zobaczymy, jak gra się ludźmi, jakie zmiany zostały poczynione w tej rasie. I zmieńmy sobie i zagrajmy mecz dwa na dwa. Ostatnio było jeden na jeden. Zobaczmy teraz, jak w drużynach wyglądają rozgrywki. No przyznam szczerze, że jakiś lag się pojawił na Battle kropka necie, jak wchodziłem, jakiś był problem. Mam nadzieję, że to nic poważnego. Znajomi mi też zgłaszali, że mają problem, że ich wyrzuca z gry podczas rozgrywki. Też nie wiadomo dlaczego. Dużo jakichś błędów się pojawia. Mam nadzieję, że nas to nie spotka. Zobaczmy, wyszukajmy sobie mecz dwa na dwa. Sprawdźmy też, czy mechanika jednostek u ludzi jest ok, dlatego że yy, no, też słyszałem informację, że czasami ciężko jest zaznaczyć jednostkę, dlatego że jej obszar dookoła jest zbyt mały. No, po, po tych zmianach, że tego nie było w klasycznej wersji Warcrafta. No, zobaczymy, przekonamy się. Gramy ludzie z nieumarłymi na ludzie i losową rasę. Troszkę szkoda, że ta miniaturka mapy jest yy, taka, taka pikseloza troszkę. Może się czepiam, ale wszystko ładnie zostało poprawione, a to tak dziwnie wygląda, że widać takie piksele, tak to nienaturalnie trochę według mnie wygląda. A może się czepiam.
O co chodzi?
No to zaczynamy. No, popatrzcie, jaki ładny teren, zielony las.
Więcej pracy?
Ja myślę, że możemy klasycznie zagrać,
No już, już, a?
czyli arcymag,
To ja już pójdę.
farma do kompletu, no i koszary za chwilkę.
Więcej pracy? Gotów do pracy.
Zobaczmy, jak mój sojusznik
Co? No już, już.
będzie grać, czy będzie może budować rifles, strzelców.
Gotów do pracy.
O, popatrzcie, jakie tutaj mamy na mapie kolory fioletowe, a jak zbliżymy, o, jakieś kwiatki ładne, to ten teren pasuje do elfów bardziej. Pewnie to jest z y, krainy elfów.
Więcej pracy? Gotów do pracy.
Ja też przyznam się, że ja nie znam dość dobrze mapy.
Rozumiem.
W ogóle map nie znam, bo ostatnio grałem w Warcrafta, w Frozen Throne dobrych, naprawdę dobrych parę lat temu.
Co? No już, już.
Dużo się zmieniło w samych patchach, w samych rozgrywkach, w samej, w samym balansie rozgrywek.
Gotów do pracy.
I pytanie, na ile też te zmiany miały wpłynąć na Reforged względem tych graficznych komponentów, no ale myślę, że nieznacznie.
Gotowe.
Okej, troszeczkę budujemy jeszcze chłopków.
O gotowe.
Chyba jednego jest za dużo w kopalni.
Gotowe.
Zaraz musimy następną farmę wybudować.
Tak. Co? Rozumiem.
O, sklepik by się też przydał. O, zobaczcie, nawet ślady tutaj są. Ja nie pamiętam, żeby one były wcześniej. Ślady błota.
Gotowy do akcji.
Rozch- rozchodzonego błota. Bardzo fajnie to wygląda. Fajny pomysł, trzeba przyznać. Blizzard właśnie ma, skupia swoją uwagę do detalu, jeżeli chodzi o grafikę. I to często takiego detalu, na który normalnie grafik nie zwróciłby może uwagi, no bo mogłyby tych śladów nie mieć, nie być, prawda, i by się też nic nie stało, a mimo wszystko gra by wyglądała ładniej, a tak jest taki dodatkowy, prawda, element. O, i tutaj też widzę, że są ślady, jak się chodzi. No dobra, spróbujmy. Weźmy sobie do pomocy tutaj kilku milicjantów.
No już, już. Znowu chodzi.
Zrobimy drugi żywiołak wody też.
Potrzebujesz mojej pomocy?
Tu sobie podgrupujemy i z dwoma żywiołakami myślę, że już można atakować i milicjantami. No to próbujemy.
Gotowe.
Tak dość klasycznie gram.
Tak, rozumiem. O co chodzi?
Odsyłamy tych, którzy są uszkodzone jednostki. W ogóle ja mam wrażenie, że troszkę creepy są mądrzejsze niż były. Że po prostu trzeba no, pilnować te swoje jednostki, żeby one nie zginęły i takie creepowanie beztroskie, a patrzenie gdzieś indziej na ekranie, no może się bardzo, bardzo źle skończyć, przyznam szczerze.
Nie mogę się doczekać.
Nie wiem właśnie, na ile to jest reforged, na ile to są te poprzednie poprawki, ale przyznam szczerze, że no jest teraz to trudniejsze.
Mojej pomocy?
Ok, czyli mamy dwóch arcymagów. To się troszkę mogliśmy lepiej dogadać. Ale same żywiołaki też dużo pomogą. Ja myślę, że można Firelorda na drugiego bohatera zbudować, żebyśmy mieli więcej tych żywiołaków. Super, Księga Siły, Lwi Róg Wichury.
Więcej pracy?
Kolejną farmę budujemy. Ja myślę, że też tartak wypada, bo się już tak wkradliśmy w to drzewa, że spokojnie tartak nam pomoże.
Twój rozkaz? Gotowe.
No i co, atakujemy czy nie atakujemy?
O cóż, znowu chodzi.
Nawet nie zdążyliśmy zeskautować. O, proszę, mamy tutaj... A, poblokujmy go, poblokujmy. Może się uda otoczyć? Uda, uda? No i chyba nie. Może, może jeszcze się jakoś uda? Ach, niestety. Blisko.
Do boju!
Blisko, ale jednak się nie udało.
O cóż, znowu chodzi.
Ja myślę, że powinniśmy go zaatakować, bo mamy teraz przewagę na początku, głównie wynikającą z tych żywiołaków. Więc dobrze byłoby to wykorzystać.
Potrzebuję twojej pomocy.
<clears throat> Zaraz będzie drugi bohater.
No dalej.
Tutaj kupimy sobie może zwój.
No dalej.
Tworzymy żywiołaka, atakujemy. Dobra, ja mam tu dużo pieniędzy i myślę, że można kupić i postawić sobie kopalnię.
O cóż, znowu chodzi.
Przydatna sprawa. Mamy już trzecie poziomy. To bardzo dobrze. O, świetnie, mamy kulę. Zobaczmy, co on tu robi. No to idziemy go zaatakować.
Znowu chodzi. O co chodzi? Tak?
A w międzyczasie tutaj Firelord. Jak już gramy na żywiołaki, to grajmy na żywiołaki. Widzę, że ten paladyn ma samych footmanów i aurę. No i udało się go otoczyć. Super. O, i popatrzcie, jaki mamy tutaj tłum, ile tu się dzieje. No i przyznam szczerze, że nie zawsze to jest do końca dla mnie czytelne, zwłaszcza że tyle napisów pudło, o tu tych efektów tej wody dookoła, zobaczcie, jest naprawdę dużo i one mogą zasłaniać resztę jednostek. No i przyznam szczerze, że to może być troszeczkę mylące. Dobrze, bierzemy sobie Władcę Ognia. Kopalnia. O, przeciwnik jednak zdecydował się opuścić drużynę. No, wygraliśmy. Zobaczcie tutaj. Ocencie sami, jak wam się podobała gra, rozgrywka. Dajcie znać w komentarzach, może mogłem troszeczkę inaczej e, budować e, bazę. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Ocencie filmik. Jak wam się podobało, zostawcie jakiś ślad po sobie, łapkę w górę, będzie mi zawsze miło. Zobaczmy jeszcze na statystyki, to już tak na koniec. Troszkę się wczytuję. Jednostki, bohaterowie, zasoby i ogólne. A bardzo miła rozgrywka. Przyznam szczerze, że mnie się grało bardzo fajnie ludźmi. Bardzo pieczołowicie zrobieni. No, starają się, wiadomo, oddać rzeczywistość, więc zawsze jest to dużo inaczej dla grafików traktowane niż na przykład Nieumarli. Dla mnie jak najbardziej wrażenia pozytywne. Na szczęście nic się nie zacinało. To tyle na dziś. Do zobaczenia w następnym filmiku. Link znajdziecie w opisie. Będziemy grać orkiem. Cześć!